To nie powinno ci robić wielkiej różnicy. Są buteleczki po piwie. Nie wiem, jakim cudem się tu udało trafić, ale... Szczegół. Teraz muszę stąd wyjść, to jest większe wyzwanie. O... No ba, nie mam zielonego pojęcia, jak stąd wyjść. Będę tak krążył. No, oczywiście, już widzicie, że mi nie idzie. Czemu tu się skacze Y? Co za głupota. Jak stąd wyjść? Okej, tutaj, dobra. Nie na górę. Tędy. Teraz tutaj, tak. Tak, schodami na dół. Sukces. To jest ten garaż, w którym walczyłem z bossem. Tam jest wyjście. Uuu! Udało się, ale jaja. Wyjdź na pustkowia. Brutus, uważaj, żebyś mi kabli nie powyrywał. Ej, ty pies to jest. Ach, destruktywny. Dobra, co teraz? Niski poziom wszystkiego mam. Dobra. Wezmę, odwiozę tego questa lepiej. A, a, a. Co jest? Nie mogę sobie trafić. To wycofam. No, no, no. Kurde, lecą ze mnie części jak szalone. Dobra, teraz to mi się już musi udać to rozwalić. Uda mi się. Yeah! Najciekawsze jest to, że tu można sterować samochodem w powietrzu. Mhm. Ach, ach. Warsztat, dobra. Jezu, trochę zniszczony już był. Co ty masz nam do powiedzenia?
Bardzo dobrze, doprawdy, bardzo dobrze. Z tymi nowymi planami będziesz w stanie robić potężne, zdalne bomby.
No, mam nadzieję. Zaawansowana bomba zdalna.
Mam nadzieję, że ulepszone samochodziki z bombą ci się przydadzą.
Cholera, przestał gadać, a ja chciałem to do końca wysłuchać. Ta już mnie niczego więcej nie nauczy. Poszedłem sobie do sklepikarza właśnie i kupił ammo.
Hej, kolego, chcesz zobaczyć, co mam?
Nie, przyszedłem się z tobą lizać.
Szukasz czegoś?
Masz ammo do samochodów w ogóle? Masz ammo do samochodów. Eee, dobra, kupię trochę. Okej. To jest drogie.
Tego mam max. Jak chcę amunicję do karabinu władzy. Nie ma? <laughs> Śmiglików sobie dokupię, bo już mam. Dobra, mam mały zapas. Granaty. dwadzieścia pięć granatów, no to powinno mi starczyć. Dwa bandaże, okej.
Wróć, to znowu pohandlujemy.
No, nie ma sprawy, już lecę. Bo ja tak cię lubię przecież. Jak tam wygląda stan rzeczy, które mogę stworzyć? Zaawansowana bomba zdalna. Gryzarka do zamków, no ona się przyda na pewno. Zastrzyk adrenaliny. Mogę też stworzyć bandaże. Okej, dobra. Eee, oddamy kolejnego questa, chociaż może nawet questa nie musimy oddawać, bo mieliśmy tu jeszcze jeden. Nie, to wszystko. Zaginiona osoba jeszcze. Do kryjówki duchów. O Jezu, nie chce mi się. To nie jest tam, tam. Nie, dobra, pieprzę, szczerze mówiąc. Jadę za... To już ulepszenie. O. Mm, a. To dla, dla kogo ja to piwo w ogóle wziąłem? Dobra, pieprzyć to. Jadę do miasta umarłych. Ololo! Będzie ciekawie. Mm, zdupcam. Spadaj ode mnie, frajerze. Dun, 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 dun. Gdzie jest w ogóle to miasto umarłych? Ja nie wiem nawet. Jakieś szalone miejsce. Seriously, boję się. Widziałem na gameplayach to zmarłe miasto i to jest naprawdę jakieś freaky shit. Freaky shit, man. Don't like that. Ach, jak ja lubię mój angielski. Dobra. Go na tańce, go, go, go. Daleko jeszcze. Tutaj takim jakimś nieznanym kierunku jedziemy. O! O! Się zderzył. Fuck! Tu muszę iść na nogach, żartujecie sobie ze mnie? To na górę. Tak? Nie, gówno. Dobra, najpierw przydałoby się ich rozwalić. O, zmarnowałem dwie rakiety. No chodźcie tutaj. O! Frajerzy. Tak się to robi. I ty też. Ładnie. Nie ma gadania z moim Cuprino.
Okej, tędy do martwego miasta, czy jak to się tam nazywa, co? <laughs> Co to w ogóle? O Jezu, ojej. Ojej. Dobra, zapiszemy grę. Huh. Idziemy. Miasto umarłych. Używaj wieżyczek wartowniczych i robotów zwiadowczych. Są prawie jak dodatkowi ludzie na polu bitwy. O Jezu Chryste, co tu się dzieje? To pewnie jakieś same mutanty będą. Boję się. O, o Jezu, jak szaro. Słyszę coś. Słyszę coś bardzo nieprzyjemnego. Słyszę coś bardzo, bardzo niefajnego. O, dobra. To było sprawne. Cholera, idą kolejne. Och. Nie lubię tego, że oni, kurde, wychodzą z najmniejszych dziur. Ach! Ładnie. Nie ma w nich rzeczy do wzięcia chyba, mi się zdaje. Ojej. O pięć dolarów. Co to kurde tak tam trzap, trzepie tą ziemię? O, nie trafiłem. Giń. Sinę. Sweet. Żeby za mną się jakieś nie pojawiły. Ja się tego trochę boję. Nie ma już żadnych. O! A, padłeś. Padłeś, nie powstawaj. O, ile ammo. Do wszystkiego. To nie zapowiada nic dobrego, szczerze mówiąc. Znaczy, że będzie użytek z tego ammo. Biorę karabin szturmowy, bo ten... Ten władzy jest... O kurwa, co to był za kolega? O! O! Ja będę musiał z nim walczyć. Ja to wiem. Ja to po prostu wiem, że będę musiał z nim walczyć. Ojej, brzydkie doładowywanie się tekstur. Brzydkie. Dobra, tam mam niewidzialną ścianę. To idziemy tutaj. A? Słyszę coś. Słyszę je. Słyszę mutanty. O! Giń. Giń. Gincie. O, jak ładnie skoczył sobie, taką na, na główkę sobie przede mną skoczył.
Giń. Ja nawet nie celuję. O, ładnie. Co to ma być? O Jezu Chryste. Jakiś ogromny przechłop tam jest. Co ty mi tu? Giń. Sinę. Jezus Maria, jak ja mam z tym gównem walczyć? Czy jakiś granatnik ma? Przełączyłem się na bandaże, bo jemu to chyba gówno zrobię z... O! O Jezu, nie, nie, nie! On ogólnie strzela też do swoich kolegów, to dobrze. Ojej, jej, jej. Giń, proszę. A. Dobra, wrócę sobie też do śmiglików, bo śmigliki są dobre na tych frajerów. Czy ja nie powinienem mieć tu jakiejś rakietnicy czy coś, bo to... To czym ja teraz walczę, to wydaje mi się takie trochę słabe na niego. O! O nie! Zmienię sobie typ amunicji. Giń, proszę cię. O, o, jest! Padł. Fucking bitch. Gość był po prostu udręka. Jeszcze jakiegoś młodego słyszę. Patrzcie na to. O! Mózg mu wypadł. O, jak ja lubię takie szczegóły. I się rozpłynęło. Co za ścieki. To dopiero była walka, <laughs> hehe. Dobra, chyba muszę iść tędy jakoś. Lufa wieżyczki. O, co mamy tutaj? Nic. Tak, tutaj muszę iść, bo tam nic nie ma, nic. Tutaj. A! Jezu! <laughs> Dlaczego? Dlaczego? Jesteście tutaj, koledzy? Co jest? Zawaliło się! Podróże Davisa znalazłem. Sporo amunicji. Wiecie co, ja sobie wyekwipuję shotguna, ale nie tego shotguna. Tylko tu mam mojego tutaj zwykłego shotguna. Gdzie on jest? Strzelba bojowa. No ulepszenia znam. Czemu mi wywaliło to, co miałem na dole? Okej. Dobra. Co jest? Słyszę coś gdzieś. Nie wiem tylko co i nie wiem gdzie.
Coś się zaraz przebije przez jakieś drzwi. Tam? Tam. Dobra. Wow. Zdupcać. Mamy ammo. Wow! Ty to mnie przestraszyłeś? Tu mam iść? Nie. Ty frajerze. No. Jak ja mam stąd w ogóle zwiać? Ej! A masz! O! Stracił dla mnie głowę. A chuja. Co myślisz, że będziesz tak z podłogi wychodził, a ja nic? Nie zar... O! O, jak wygodnie! Akurat teraz drzwi odpadły. Nie, grafika w tej grze jest niesamowita. O! Co jest? Co jest? Rzucałem we mnie jakimiś mołotowami. Co za frajerstwo. Gdzie ja mam kuszę? Jak są moją kuszę? Trafiło go, trafiło. Jeszcze jedno i po nim. No. Jeszcze ty, kolego. Nie mam czasu ogólnie w głowę celować, więc... Dobra, karabin szturmowy. Zjechało mnie na dół. Wow! Nie zauważyłem cię, kolego. Masz. Masz śmiglika za to. W ramach zadośćuczynienia. <laughs> Haha. O! Ej. Nieładnie tak. Dostałeś w rękę. Palce. Okej, idziemy do góry. Co tutaj się dzieje? Ha! Jakież te gruzy tworzą mi wygodne trasy do chodzenia. Tutaj będzie ich sporo pewnie.